A tutaj już prosto, prosto sobie jadę w kierunku, w kierunku Zamku Bierzgłowskiego. Pojadę w dół sobie takim wąwozem. Jadę w dół sobie takim wąwozem. Po lewej stronie będzie płynął fajny strumyczek. Jeżeli oczywiście nie wysechł, bo też już tutaj pewien, pewien czas mi nie było. W samym wąwozie będę jechał dość wolno rowerem, bo niestety w lewej ręce trzymam telefon z gimbalem. Kieruję tylko prawą i prawą tylko hamuję, a no oczywiście na filmie tego tak nie będzie widać, ale powiem szczerze, że jest tutaj dość stromo. Dobrze, że dzisiaj nie jest taki dzień, dzień, yy, dzień po jakichś opadach, bo już w ogóle byłoby ślizgo. Wąwóz powstał w sposób naturalny. Yy, nie wiem, czy tu było jakieś stare jezioro lodowcowe, czy może jakiś zalegał lądolód, ale, ale powstał naturalnie yy, w okresie ostatniego zlodowacenia. To jest taki wąwóz yy, w kierunku wschód-zachód. Ja teraz jadę w kierunku oczywiście zachodu. No i to, co mówiłem, kurde, ale po tych dziurach to jest. O, tutaj jest ten strumyczek. Fajnie się jedzie, fajnie się zasuwa, ale, ale to niekoniecznie jak się trzyma tylko jedną ręką. No i już w zasadzie jesteśmy w samym dole tego wąwozu. Będziemy przejeżdżać przez taki y, kamienny czy tam betonowy mostek. Po lewej stronie są ławeczki. Te ławeczki jeszcze, nie wiem, z dwa lata temu, chyba w zeszłym roku już nie, ale z dwa lata temu były obudowane taką, no, w postaci takiego drewnianego domku, jakby zadaszenia. Też stary jakiś kamienny mostek. Mi się wydaje, że ten mostek to może być z czasów jeszcze budowany tego dworka w Leszczu. No, strumyk niestety już całkowicie prawie że wysechł. Tam można sobie robić ognisko. Prawie całkowicie wysechł, ale o, zobaczcie jakie, zobaczcie jakie potężne łańcuchy.
Ładna przyroda. Coś tak dzisiaj mało, mało się tu ludzi kręci, zazwyczaj jest, jest troszkę więcej. Teraz sobie już podejdę, bo w ogóle podjechać byłoby mi ciężko. Podjechać pod, od zachodniej strony, wyjechać z tego wąwozu. Nie no, no, na filmie tego nie widać, ale uwierzcie mi, że z lewej, z prawej strony te, te skarpy to mają no dobrych, dobrych kilka metrów, jak nie kilkanaście, nie no kilkanaście, nie, ale dobrych kilka metrów wysokości. Chociaż tam przy końcu to może nawet już dobrych kilkanaście metrów. Tu właśnie fajnie, bo tu jest bardziej stromo. Tu się fajnie zjeżdża rowerem z zachodu. Tak jak mówię, jest bardziej stromo, ale o, widzicie?